Gdzie to jest? 15 rok. Parkowanie z tyłu. Kamery nie ma niestety. Chyba. Jednak nie ma. 15 rok, 230 przebiegu. Ali gada, że po rozrządzie. W 2 litrach. 235 przebiegu. I kosztuje 8800 euro. 8800 euro, ciekawe. Już go tu przypalamy. Jest. Jest. Trzeba uważać, bo kluczyk na kleju. Ciekawe. Radar. Reflektor wybity. Nic się nie tłucze. Żadne trzymasowe kółka i trójkąty, lustro grzane, chowane. Ciekawa historia. Nawigator te sprawy. Park piloty sztuk 2. Trójkąt oznacza otwarte drzwi? Nie. 2015 rok, 235 przebiegów w 2 litrach. Nie ma prawego reflektora, bo jest dotknięty gdzieś. A tu jeszcze maska, kurczak. Popchało go trochę. Kosztuje 8800 euro. Tu gdzieś dotknął, wybiło szkiełko.
8 euro kosztuje. Taka akcja. Już ci wysyłam. Już ci wysyłam. Rzuć okiem. 2 literki. Opa, jeszcze może utargował, to całkiem fajne aucisko. O kurde. Pełen sprzęt. I dodam kluczyk, czekam na wieści. A może akurat się spodoba, to jest tylko jeden kluczyk, to jest taki skromny minusik. Ale to też się utarguje, co? No to pozdrówki. Na tym placu ostatnio, zresztą 2 tygodnie temu też. Tutaj zielona, tutaj błękitna, a tydzień temu to karoki czy kodiaki były. Tydzień temu widzu nabył, czy 2 tygodnie już może ten czas szybko biegnie, Volvo XC60 w białej perle. 23 rok nabył za 36 500 euro z przebiegiem 40 tysięcy kilometrów Inscription. Miałem Państwo wiarę, nowe auto? No właśnie, też nie wierzyłem własnym oczom, a widzu to teraz się nie może otrząsnąć z tej radości. Widzę, klucz jest. Mam odebrać brief. Halo? Halo? Idę do biura numer 2. A tam siedzi główny szef. Odbierzemy briefik skupionego wozu tydzień temu, bo dokumenty były, Scheinbauy był w wymeldowaniu. I ten mniejszy briefik zielonkawy. Teraz to wszystko ogarniemy. A jeszcze odbieramy drugi kluczyk, bo taka jest prosta zasada. Główny szef zadzwonił do chłopaków. Teraz mi biuro otworzą i brief się ukaże moim niebiańskim oczętom. Suzuki, jaka to rzadkość. Suzuki poobijaniak X30. Aż tu jest dziwnie. Jak za 3000? Czemu nie? Myślę, że będzie droższy.
Weisse S-Line. To będzie grubiej chyba. Za bardzo stoi z tyłu, żeby była do sprzeda stara rurka. Który to rok? No, albo mnie zmylili na lampach. Szukamy nowszej lampy.
Szanowni Państwo, bardzo mocno polecam sprawdzanie kupowanych, używanych samochodów w systemie carVertical. Wiem z doświadczenia, co mówię, bo często, a przykładów jest na to sporo, ludzie sprawdzają z ciekawości swojej zwykłej ten raport dopiero po zakupie, a zobaczmy, co tam się wydarzyło i wtedy jest dopiero płacz i zgrzytanie zębów. Warto sprawdzić przed zakupem, przed wręczeniem gotówki sprzedawcy. Pozdrawiam serdecznie, pan Romek. Czołem, cześć, pozdro 600.